Bez sensu.
Co? Nie. Serio? Ha, ale ja muszę to umieć! Teraz!
A ja już wiem, jak ci pomóc.
Rarity, wyglądasz trochę śmiesznie.
Zamierzam zignorować te słowa i pomimo wszystko ci pomóc.
I tak trzymać!
Przygotuj się, Rainbow Dash, bo za chwilę zabiorę cię w wielką historyczną podróż przez modę! To, co mam na sobie, to jest raczej niewyględny i <clears throat> swędzący nieco oryginalny pierwszy kostium Wonderboltsów. Na szczęście, dzięki projektom Fleur de Mer, mundury Wonderboltsów stały się piękniejsze i uszyto je z oddychającej tkaniny. Oczywiście jedne stroje były lepsze, inne gorsze. Spójrz na te okropne dzwony. Co to był za pomysł?
Nie wiem, ale generał Flash uwielbiał je!
A! Pinkie, prawdziwa!
Oczywiście, że tak! Choć nie jestem prawdziwym generałem Flash, 10. liderem Wonderbolts, ale ja, Pinkie, jestem prawdziwa!
A ja jestem admirał Firefly z siódmego szwadronu.
A mnie poznajesz? Jestem komandor Easy Glider.
A ja mam na sobie mundur noszony przez majora Purple Darta.
Tylko spójrz na nas!
Spójrz na nas!
Spójrz na nas! Za dużo tego dla mnie!
Ej, nie przejmuj się, Rainbow. Ten bezsensowny pokaz mody też mnie niczego nie nauczył.
Serio? A jakie ty znasz sztuczki, żeby się czegoś nauczyć?
Kto, ja? Ja nie znam żadnych.
O.
Ale mogę ci powiedzieć wszystko, czego się dowiedziałam o historii jabłek. A złapałam tę wiedzę, pracując na farmie, w miejscu, które kocham. Ile masz jeszcze czasu?
12 godzin.
O, to masz pod górkę.
To może wrócimy do tradycyjnej metody?
No a co z teatrem? Popatrz na te kostiumy. Na pewno budzą w tobie wewnętrznego Wonderbolta.
A babcia Smith odkryła pierwsze kosztele w Filadelfii, kiedy była źrebakiem.
Komandor Easy Glider uśmiechała się co dnia!
Pinkie, przestań rapować, to nie pomoże Rainbow.
Weź wsłuchaj się w ten rap i lepiej schowaj, co tam masz, bo sterty nudnych kartek nie pomogą Rainbow Dash!
Uważam, że moja propozycja była najciekawsza, najciekawsza była.
Dość! Dość rapu, dość karty, dość kostiumów, dość teatru! I dość jabłek! Ja nigdy nie zdam tego testu! Nigdy! Zostawcie mnie!
Rainbow, nie gniewaj się na nas. Nie chciałyśmy cię przytłoczyć.
Nie ma sprawy. Chciałyście mi pomóc. Niestety jestem za głupia, żeby się czegoś nauczyć.
Nie jesteś głupia, tylko uczysz się inaczej.
Jeżeli przez inaczej rozumiesz wcale, to faktycznie masz rację.
Nie, no, mylisz się.
Widzisz, znów się mylę.
Przeczytałaś więcej książek o dzielnej Do niż ktokolwiek.
To mi nie pomoże dostać się do Wonderboltsów.
W żartach i dowcipach dorównuje ci tylko Pinkie.
Ekstra. Przez to, że byłam klaunem klasowym, nie nauczyłam się tego, jak się uczyć.
Nie o to mi chodzi. Jesteś mądra, kreatywna, odważna i o! Hej! Wiem, że jesteś zła, ale nie musisz... Wow, o mało na to nie wpadłam.
Właśnie. Przez to gadanie nie zauważyłaś tego.
A jak ty zauważyłaś? Ty też mówiłaś i słuchałaś przez cały czas.
<laughs> Mówisz jak kadet. Doświadczony lotnik ma podzielną uwagę.
W czasie latania?
To podstawa. Słuchając tego, co mówiłaś, skanowałam niebo i ziemię, czy nie ma problemów.
Poważnie?
Latanie to nie tylko latanie. Żeby zachować bezpieczeństwo, muszę widzieć i słyszeć wszystko co do najmniejszego szczegółu. Na przykład widziałam Apple Bloom, Sweetie Belle i Scootaloo wychodzące z cukrowego kącika. Założę się, że jadły marchewkowe babeczki z posypką. I myślę, że Big Mac sprzedał wielki wóz jabłek za dobrą cenę, bo usłyszałam jego radosne tak.
Tak?
Nic nie umyka mojej uwadze, gdy latam. Tak już mam.
O, Rajusiu!
Co?
Muszę lecieć.
Tak, rozumiem. Ja też bym nie chciała się zadawać z takim nieukiem jak Rainbow. O.